Dzień dobry, to jest Euro Truck Simulator dwa i mam mody zainstalowane. Tu jest moja ciężarówka, mam jakiegoś Renault Magnum. Przejechany dystans sto dziewięćdziesiąt kilometrów, paliwo starczy na dwa tysiące kilometrów. Ogólnie już przejechałem sześć tysięcy kilometrów. Na tą ciężarówkę, jak i na... Tutaj mam kierowcę. I jak i na jego ciężarówkę, i na garaż wziąłem kredyt. I to jest kredyt. Chyba jest to tak, czterysta sześćdziesiąt, pięćset tysięcy euro dokładnie. I czterysta sześćdziesiąt tysięcy zostało do spłaty, osiem tysięcy spłacam dziennie. Tak, czyli teraz jadę sobie właśnie, poczekajcie, ruszamy. Właśnie teraz. O, wczytywanie, wczytywanie. No, szybko, szybko, szybko. Dobra, i właśnie teraz sobie będziemy jechać, bo muszę dojechać. Potem y, muszę dojechać też do Hanoweru. Hanower to się chyba nazywa. Ogólnie to patrzcie, jak wygląda. O, takie fajne bujanie kabiną jest. Yy, ogarniemy sobie to tak. Chcę dojecha-, dojechać do Hanoweru i kupić sobie skanie. Scanie. O, ogólnie patrzcie, jak to fajnie się buja. Op. O. I tak wygląda mniej więcej mój przerobiony. Tutaj możemy sobie włączyć światła długie i światła na dachu. I tak to mniej więcej wygląda. Chociaż na, na krótkich też świecą chyba. Tutaj sobie, widzicie, tutaj mam światło na dachu takie malutkie i tutaj na dole. Powiem wam, że wydałem na tego traka gdzieś z czterdzieści tysięcy. Oddałem swojego starego i wydałem na tego dość sporo. Także, oj, tu mnie wyprzedził. Kierunkowskaz i jedziemy. Za bardzo nie mam co opowiadać w tej grze. Znaczy, nie ma co tutaj mówić. E, także skupimy się chyba na tym, że jak na razie to ta gra jest taka przeciętna. Na początku strasznie mi się spodobała, nakręciłem odcinek z niej, ale po dłuższym graniu hmm, ta gra się staje po prostu nudna. Cały czas mam, mamy ten sam mm, cel, czyli dojechać i tyle. Yy, najlepiej to mi się chyba jeździło hmm, tam, tam, tam na wyspach. Na wyspach w Anglii chyba. W Anglii mi się świetnie jeździło, powiem wam, że tam, o, najlepiej mi się jeździło. Mm, bo pod prąd. <laughs> Dobra, do osiemdziesiątki tutaj jest. Yy, jakie mam mody? Wgrałem mod mm, przed chwilą właśnie. Yy, na, na to bujanie kam-, yy, kabiną to już miałem wcześniej. To jest mod Realistic jeden jeden. To już miałem wcześniej wgrane, ale wgrałem mod na prawdziwe nazwy firm.
Nie wiem, czy są prawdziwe. Sobie zobaczymy teraz. Sobie zobaczymy. Szybkie zlecenie. Orlen, tak są, U P C. Yy, mamy tutaj prawdziwe firmy. Mm, no. Tak, czyli mamy prawdziwe firmy. Dobrze, nie mamy już podrób. Tak samo mam mod wgrany na prawdziwe nazwy ciężarówek. Dlatego jechałem przy tym Volvo. Nie mam tego nagranego. Ale jechałem Volvo, a nie jechałem Valiantem, czy jak to się tam nazywa. Mamy kierunkowskazy, a to już normalne. Jak ktoś w tej serii siedział, to po prostu o tym wie. Mm, mhm. Co by jeszcze dodać do tej, do tej gry? Jest on... Oj, przekroczenie prędkości. Widzicie, osiemdziesiątki było. Ja tutaj przekroczyłem, dobra. Tutaj trzeba troszkę podgonić. O, bo i tak, patrzcie, za sześć godzin muszę się przespać. Dobra, szybko. Chcę tutaj wyrobić się przed nim. I... Nie wiem, nie wiem, czy zdążę. Hop, dobra, i hamujemy. Dobrze. Mamy automatyczne odbijanie tych kierunkowskazów, ale... Aha, mm, przy takich małych zakrętach jak teraz, to się po prostu nie sprawdza. Yy, uważajcie też, jak będziecie w to grali, na zakręty. Tutaj właśnie chodzi mi o zakręty. Wchodzenie osiemdziesiąt w zakręty to jest czysty debilizm. Kiedyś właśnie tak wszedłem sobie i pięknie wyleciałem, chociaż ten truck kupiłem go przed chwilą i już ma pięć procent uszkodzeń, gdyż przywaliłem w nim w słupek. Tak dość mocno. Właśnie zakręty i to jest ten mod realizm, realizm, dzięki którym tu tak, właśnie tak, yy, tak, yy, <laughs> mamy po prostu realistyczną grę. Yy, ten dłuższy jest czas hamowania chyba i w ogóle jest wszystko dłuższe. Wszystko mamy dłuższe. Grałem jeszcze jeden mod. Grałem mod na stację paliw. Cicho sieć. Co tam się włączyło? Mm, dobra. Grałem mod na stację paliw. Zobaczymy. Ma być Statoil i, i, i jeszcze jedna jakaś. Nie pamiętam wszystkich. Ale chyba sobie zjedziemy, bo i tak mamy niby na dwa tysiące kilometrów, ale zawsze warto sobie zatankować. Przy okazji zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Gdzie my zjeżdżamy? Chyba to jest Statoil, tak? Hop, hop. O, tak, Statoil. Oj, minąłem. A nie. Okej. Tak wygląda mniej więcej stacja. Mamy, możemy sobie włączyć, e, wycieraczki. Włączamy silnik, wyłączamy E. I lejemy.
Nie wiem, za sto? dwieście? Okej, sto pięćdziesiąt euro. Euro. Teraz odpalamy. Powiem wam, że pięknie wygląda z przodu. O! Fajnie to się wszystko odpala. Ten dźwięk, nie wiem, czy wszystko słyszycie. Mamy rejestrację D W, mamy wrocławską, bo we, we Wrocławiu mam swoją siedzibę. Także kupując nawet y, auto w Anglii, będziemy mieli po prawej stronie y, kierownicę. Właśnie tam są chyba troszkę niższe ceny, tak mi się wydaje. Ale mamy po, po tej, no, innej stronie kierownicy i trzeba było się przyzwyczaić. Planuję sobie wziąć tutaj, bo mamy... Aha, jakby ktoś nie wiedział, mamy rynek pracy i w tym rynku pracy możemy albo jechać rynek przesyłek. Musimy najpierw dojechać do klienta, odebrać to, odebrać to jest to naszą dostawę yy, i dopiero możemy z tym jechać. Na, jest większy zysk, dużo większy, gdyż tutaj mamy dziewiętnaście osiemnaście tysięcy, ale możemy też jechać wypożyczonym, jakby wypożyczonym nadaje nam hmm, ten pan, ktoś, firma, daje nam firma i możemy jechać ich truckiem i wszystkim ich. Powiem wam, że chyba kiedyś nakręcę odcinek z tego, jak będę jechał z Luksemburga do Londynu. Powiem wam, że świetnie się jedzie. Świetnie, już jechałem raz, ale niby gra nudna, ale wciąga, wciąga, ta gra wciąga naprawdę strasznie. Mm, jeśli ktoś myśli, że będziemy całą trasę jechać, to jest w głębokim błędzie. W dużym błędzie, głębokim. Coś z głębokością, mam jakieś problemy. I z długością. Hoppa. No. E, przedtem miałem tego Volvo i powiem wam, że to Volvo się lepiej sprawdzało. Pod tą górkę by Volvo miało spokojnie osiemdziesiąt, a tutaj mam pięćdziesiąt, dlatego że w tym Volvo kupiłem je za sto tysięcy, ten kosztuje chyba sto dziesięć. Nie wiem, czemu on jest droższy, chyba tylko się za markę pra-, pła-, praci, płaci. E, Volvo miało silnik sześćset koni, dwunastobiegową skrzynię i osiemset plus czterysta litrów. Moment obrotowy tysiąc osiemset, a ten ma chyba pięćset koni albo czterysta pięćdziesiąt litrów, ma tyle samo pojemności, e, ale oj, oj, uwaga, dobra. Co jest teraz dwudziesta pierwsza, ale, e, dobra, wracając do tego Volvo, ma chyba dwa tysiące moment obrotowy i szybciej startuje, tak mi się wydaje, kompletnie szybciej, ale znowu ma problem z tymi górkami. E, jest ograniczenie prędkości do dziewięćdziesięciu, podobno jak w prawdziwych truckach. E, podobno jest tak naprawdę, nie wiem, nie jechałem, a tak przy... Oj, o, tak można się zaczepić. Tak, właśnie w Anglii się tak kilka razy zaczepiłem. Powiem wam, jechałem tym Volvo, miałem już usz-, uszkodzenia sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent naprawdę moi, e, to był mój i sześćdziesiąt procent miałem uszkodzenia.
I gaz mi co chwilę, gaz mi co chwilę i kiedy mi gaz zjeżdżał mi po prostu w prawo w barierkę i łapałem się tej barierki i wylatywałem, odbijałem w drugą stronę i od razu wle-, wlatywałem w inny samochód. Oj, chyba korkuję tutaj. I co będzie zaraz dwudziesta druga. Sobie zjedziemy. Hmm, najlepiej się jedzie w nocy w tej grze. Powiem wam, że w nocy tutaj jest klimat piękny. Yy, i w nocy tutaj można jeździć. Teraz jest tak średnio. Lubię w deszczu też jeździć. Ogólnie lubię takie pory. Dobra, tutaj zjedziemy. Się wleczy nam ten pan. Yy, tutaj mamy slipy. Możemy się przespać. Ale cztery godziny pięćdziesiąt muszę iść spać, a za trzy godziny mam tam być. Za siedem godzin muszę tam zostało być. To wyjedziemy mu. Dobra. To lusterko, nie rozumiem tego lusterka tutaj. Ale to jest fajne. Jeszcze jedna rzecz. Modyfikacja kabiny. Lusterka. Możemy zmienić nawet ust-, ustawienia świateł. Mamy tu lewe, przednie, o, chyba to jest to. O, widzicie? Tak, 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 tak. O, jest. Możemy sobie ustawić. Tak, mamy tu także boczne, prawe, lewe. I mamy także te małe lusterka. Powiem wam, że ja tutaj sobie ustawiłem i jest w miarę ok. Modyfikacja kabiny. Mamy światło. Z światłami się jeszcze nie bawiłem. Hmm. Mamy tu długie. Te światła długie, jak uruchomimy sobie, to... A, to jest tyle. Nie możemy podciągać do góry. To jest tylko tyle, co F cztery. Jakby ktoś nie wiedział. A teraz wyłączmy dach. Tak, nie. Włączmy górę, wyłączymy dach. Pa-, patrzcie, jaka jest różnica. Dach, bez dachu. Dobra, je-, ale bez długich jedziemy na krótkich. W nocy naprawdę powiem wam, że na długich trzeba jechać, bo jest tu kompletna ciemnica i nic nie widać. Nie wiem jeszcze, czy jest tak, że jak zablokujemy grę, leci czas, cza-, czas czy nie, ale chyba nie. A szkoda, powiem wam, że z terminami raz się tutaj nie wyrobiłem z terminem, ale termin był kompletnie nie do dotrzymania, była to super, super mega ekstra przesyłka szybka i był... Hmm, kompletnie tego się nie dało przejechać, bo miałem... E, właśnie to był chyba Wrocław, Londyn, e, i musiałem przejechać to chyba w dwadzieścia godzin, a przewidywany czas to był chyba trzydzieści, czy jakoś tak. Powiem wam, że ostro się jechało. Ostro i spóźniłem się o sześć minut. Tak. O sześć minut się tylko spóźniłem. Dobra, co tu mamy? Wrocław! Polska! Naprawdę? Mapa. Gdzie ja jestem?
O kurde, tutaj bym mógł sobie na Wrocław odbić potem. A jedziemy do Bratysławy, jakby ktoś nie wiedział, bo chyba o tym <laughs> zapomniałem powiedzieć w ogóle. Mm. Nie wiem, może live będzie jakiś. Nie wiem, w ogóle. Yy, dlaczego live? Może dlatego live, że na live nie muszę tego potem wszystkiego yy, robić. Nie muszę tego yy, przetwarzać, tak? Nie muszę tego potem przesyłać. To na live idzie live, idzie live, potem daję prześlij do YouTube i po ptokach. A tak to jest dwa razy więcej zabawy, chociaż ja lubię zabawę. Taką czy inną. Dobra, jak widzicie, gra jest kompletnie nudna. I patrzcie, dwudziesta pierwsza. Patrzcie, jak tutaj jest e, ciemno, ciemno, a jak tu jest jasno. Przy okazji możecie sobie posłuchać. O, jestem śpiący. Ten głos, który słyszycie, jest Howlina. Tak, ten głos jest podłożony z Howlina. E, dobra, teraz jedziemy sobie tutaj w prawo. Kurde mać. No. Dobra, zjedziemy sobie tutaj w prawo, chcę wam pokazać, jak to wygląda. Jedziemy... Mm. Dobra, chyba tutaj. O! Te zjazdy są genialne, tylko trzeba uważać na tych zjazdach, naprawdę. Okej, teraz tu. I tutaj jestem za tym, żeby przepisy były takie jak w Anglii. Powiem wam, że w Anglii się tutaj dużo lepiej zjeżdżało niż w Europie. Kompletnie. Całkowicie. Super mi się zjeżdża w Anglii. Tutaj już tak nie za dobrze. Dobra, staniemy sobie na światłach i skończymy ten odcinek. Yy, pięćdziesiąt, czterdzieści. Są także przejścia ko- kolejowe, przejazd kolejowy. Mamy światła, to jest już chyba normalne w tej serii. Także trzymajcie się. Mamy postojówki, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Także trzymajcie się, do kolejnego odcinka.